Jesteś gotowy? Tak? Dobra, to trzy. Cz- czekaj.
Sześć razy i podskakuję.
No, szósty. Sku- Puść! Puść! Słabo.
Weź mnie ten.
Co?
Czekaj.
Czekaj, tutaj to gówno przeniosę. Jeszcze?
Czekaj chwilę.
Sorry.
Ja chciałem podskoczyć i do
Aha, dobra. Tylko będzie trzeba tego kuba dokończyć. <clears throat> Już?
Nie, nie, nie zrobię.
To klikasz?
No dobra, już. Ty, teraz dziesięć razy.
Nawalam ile można. Jeszcze nie? Już.
Słabo, teraz, teraz ty.
Słabo. To poczekaj, ja relognę. No z relogiem lepiej, dobra. Ale to klika się Alt czy F jedenaście?
Yy, patrz. Zrób sobie mały ekran.
No, czekaj. Zrobiłem.
Patrz, pokażę ci jak nie.
No, zrobiłem mały ekran. Aha, ty udostępniasz ekran, spoko.
Popatrz.
No.
Tak. Klikasz za te małe i...
Aha, klikasz cały czas to, to małe.
Dla... Tak.
Czekaj.
Nie, tak przytrzymujesz myszką, nie?
Aha, przytrzymuję? To masz książkę. Czekaj. Czekaj, aha, przytrzymuję, dobra. Już?
Już?
No.
Czekaj jeszcze, nie?
To trzymam cały czas myszką.
Dobra, i już.
No. Mogę puścić?
No, puść.
O lol. <laughs> Beka w gildii.
Czekaj, teraz wyżej, nie?
O, dobra. Ale teraz ja cię knokam. Czekaj, ja sobie teraz pełny ekran zrobię. Ja, ja mam cheaty, lol, ale nie używam. Rozumiesz tego? Co z tego, że to nagrywam? Ja cheater. No, dobra, daj mi tą książkę. Ej, żeby ona nie spadła przez te kraty. Spadła? Spadła! Czekaj, już do ciebie idę, dusko. O, dusko choroba. Będzie, naprawdę to będzie pierwszy odcinek B. Kurde. Bym, bym spadł, rozumiesz to? Dobra, ostatni raz tak cię knoknę.
Dobra, dawaj już.
Czekaj, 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 czeko, czeko, czekoladka.
Podskoczyłem nawet.
Co z tego, że nie podskoczyłeś, ale...
Dobra.
Stop, stop, to ja ci mówię kiedy. O lol! Ej, ty się, czekaj, patrz, czekaj, ja cię z łuku będę.
No właśnie.
Z bo ja mam pan trzy, dobra. Już mogę?
No dawaj, dawaj,
Trzy strzały z łuku. I...
Ale więcej.
No wiem, trochę z tego. Ale nie, dobra, bo z łuku możesz zdedać, puść. <laughs> Nie macie! Rozumiesz to? To będzie pierwszy odcinek, siema ziom.